Kochani, słuchajcie, cały czas na waszym filmie rwie mi się kamera, nie wiem, o co chodzi, może to ma związek z waszym czytaniem, też te karty mogą sugerować, że no może rzeczywiście macie problem z jakimś zawieszaniem się ciągle, tak, że sukces jakiś jest wasz na wyciągnięcie ręki, a ciągle ten sukces w jakiś sposób zawieszacie i trzeba się po prostu, no nie wiem, zmusić siłą woli właśnie do tego, żeby ten sukces pociągnąć, tak? Natomiast mam nadzieję, że już nic mi się tym razem nie przerwie. I wracając do tematu, karta, która tutaj wyszła, może nam mówić o tym, że może możecie zwyciężyć jakąś kobietę, może możecie pokonać jakąś kobietę, jakąś rywalkę, kogoś, kto w jakiś sposób Wam źle robi, tak? Koło pióra Wam robi, złą prasę Wam robi, pisze jakieś scenariusze albo jakieś rzeczy niefajne rozpowiada na Wasz temat, tak? Może to chodzi o to, że możecie pokonać jakąś kobietę, która właśnie nieprawdziwe informacje na Wasz temat rozpowiada, poprzez dogadanie się z nią albo postępowanie w taki sposób, gdzie razem jesteście win-win, tak? Coś na zasadzie, że się dogadujemy i czujemy się razem jako zwycięzcy, ona i ja, tak? Może być też taka kwestia, że macie szansę zwyciężyć jakieś, nie wiem, informacje, plotki, dziwne rzeczy, informacje, które krążą na wasz temat, tak? Może tu jest ten temat, gdzie trzeba to w jakiś sposób obalić, zwyciężyć albo wrócić do wyjaśniania czegoś, tak? Do wyjaśnienia czegoś, bądź obalić to poprzez odważne działanie, pokazanie się właśnie, że wracam gdzieś i się nie obawiam czegoś, tak? Z podniesionym czołem pokazuję swoje sukcesy, etc., etc. Może to być taki temat. Może też chodzić o to dla niektórych, że jakiś etap waszego życia, albo właśnie poprzez, chodzi o to, żebyś zmieniła komunikację. Może zbytnio chcesz nad kimś górować w jakiś sposób ty. Może tutaj chodzić też o to, że uważasz, że tylko ty masz rację, że tylko twoje poglądy są słuszne, że tylko ty tutaj górujesz intelektem nad wszystkimi, że wiesz lepiej, wiesz więcej, masz więcej informacji, twoje informacje są lepsze niż innych, w związku z tym możesz być osobą, która odcina od siebie różne osoby, bądź różne szanse, bądź zraża do siebie ludzi, tak? I chodzi o to, że warto, osoba, o której pomyślałaś, może chce ci przez te karty i poprzez moje umiejętności powiedzieć, że może warto właśnie tą komunikację zmienić, popracować nad tą komunikację, a spojrzeć, że inni też mają coś ciekawego do powiedzenia, mają też jakby no, dużo walorów różnych, z których Ty też możesz korzystać i które też coś wnoszą, tak? I w związku z tym jakby no, należałoby raczej z nimi współpracować, zewrzeć z nimi szeregi, siły, niż odcinać od siebie, czy w jakiś sposób tutaj wywierać na kimś presję, czy odcinać kogoś, tak? Też może mówić ta karta o tym, że może w Twoim życiu nie wiem, wiele przeszłaś, jesteś osobą po przejściach, która wiele przeszła i to spowodowało, że w jakiś sposób zgorzkniałaś albo stwardniałaś, jesteś po tak ciężkich przejściach, gdzie Twoja skóra się jakby, no, życie Cię nie oszczędzało, wygarbowało Cię trochę, tak? I jesteś teraz taka bardziej gruboskórna, spodziewasz się samych nieszczęść, z góry wiesz, co się stanie, tak? I oczywiście jest to scenariusz negatywny. Może właśnie spodziewasz się samych złych rzeczy, bądź jesteś bardzo sarkastyczna, bądź bardzo ironiczna, niezbyt ciepła, troszeczkę z dystansem albo nawet bardzo z dystansem, tak, w jakiś sposób odizolowana. I może osoba, o której pomyślałaś poprzez kartę, chce Ci powiedzieć, że nadszedł czas, żeby to skończyć, tak, z taką postawą, albo że ten etap w ogóle, taki etap Twojego życia się już kończy, bądź powinien skończyć, może skończyć poprzez zmianę właśnie Twojej postawy, poprzez może wrócenie, powrót do Twojej skóry sprzed tych ciężkich wydarzeń. Może przypomnij sobie, może kiedyś byłaś inna, może kiedyś miałaś jakieś pragnienia, może się w inny sposób z innymi komunikowałaś, może zachowywałaś się inaczej, czegoś chciałaś i to zostało w jakiś sposób zamrożone poprzez jakieś doświadczenia bardzo złe, niefajne. I jakby może osoba, o której myślisz, chce Ci powiedzieć, że jeszcze raz możesz być tą osobą, co kiedyś, tak? Jeszcze raz możesz tak wyglądać jak kiedyś, być taka jak kiedyś, odnieść sukces tak jak kiedyś w jakimś temacie, więc może być to, że po raz pierwszy masz na coś szansę, możesz poprzez zmianę komunikacji, szaty, etc., albo jeszcze raz możesz do czegoś wrócić i być w tym zwycięska, tak? Poprzez właśnie zmianę, no głównie sposobu komunikowania się i też myślenia, tak? Taką zmienić szatę, zmień szatę, ale również tą w głowie.
Zobaczymy, co tutaj jeszcze karta chciałaby powiedzieć. Może za bardzo właśnie usiadłaś na laurach, tak? W ciepełku. Może za bardzo poświęciłaś się rodzinie albo osiadłaś na jakichś laurach, zawiesiłaś się w domu, w siedzeniu, pod jakimś takim ciepłym, bezpiecznym kloszem, albo za bardzo korzystasz z dóbr rodziny, z jakiegoś kapitału rodzinnego, nie za bardzo wysilając się ty, tak? To może być z twojej winy albo i nie z twojej. Może nie widzisz, że właśnie szczęście masz na wyciągnięcie ręki. Może nie widzisz, że sama to szczęście odcinasz, tak? Że sama to szczęście odcinasz, jakieś możliwości tutaj swoje. Więc takie tutaj by było dla Ciebie przesłanie. Może nadmiernie się komuś poświęcasz, może jesteś mamą też i się dziecku poświęcasz, może jesteś samotną mamą, która za bardzo się poświęca, tak? I trzeba by było jeszcze raz zmusić się do tego, żeby wrócić do takiej swojej szaty wcześniejszej, do bycia taką osobą, jaką byłaś kiedyś. To może być taki temat dla niektórych, tak? Zobaczymy, co jeszcze. Co tu jeszcze karta by chciała powiedzieć? Tak, tu chodzi o to, że może jesteś nazbyt niezależna duchowo od innych, a nazbyt niezależna duchowo od innych. Nie zauważasz, że sama odcinasz jakieś szczęście od siebie i jesteś nazbyt niezależna duchowo. Taka nie za bardzo chyba się łączysz z innymi, nie za bardzo masz połączenie dusz z innymi. A zbyt duża, takie mam wrażenie, że osoba chce ci powiedzieć, że masz mentalność singla, że duchowo się bardzo izolujesz od innych, odcinasz. Zbyt małe tu jest takie połączenie dusz z innymi. A trzeba by było większego właśnie zaangażowania. Większego zaangażowania, ale takiego, które przynosi nam zadowolenie. Tak? To nie tak, że ty masz coś robić na rzecz innych, tylko właśnie większe zaangażowanie Połączenie duchowe z innymi ludźmi przyniosłoby Ci dużo frajdy i dużo więcej szczęścia niż tu w tej karcie, tak? A też karta może mówić o tym, że większe zaangażowanie w sprawy finansowe, zarabianie przyniosłoby Ci spełnienie Twoich jakichś marzeń, jakichś życzeń. Więc tu dobrze by było, żebyś to wzięła pod uwagę. Natomiast na rozum trzeba by było wziąć właśnie zawalczenie o siebie, zmuszenie się do rzeczy, które ty na rozum wiesz, że są dla ciebie korzystne. Takie tutaj też jest przesłanie. Zobaczymy, co jeszcze karty wyroczni, ale nie zaraz jeszcze. Może jeszcze tu coś innym grupom robiłam, tobie też, zielony listku. Jeszcze coś tu może wyciśniemy. Co osoba chciałaby Ci tu powiedzieć przez te karty i za pomocą moich umiejętności wróżebnych. Tu trzeba coś na nowo zacząć. Na nowo. Nowa komunikacja najbardziej, nowy sposób myślenia dla Ciebie, nowy sposób komunikowania się, nowa Ty, nowa Twoja szata, taka życiowa by się przydała i wejście też zupełnie na nowe drogi jakieś, albo powrót na drogi, które już kiedyś byłaś i były bardziej szczęśliwe. Jesteś uwiązana gdzieś, coś Cię bardzo tutaj trzyma, a za bardzo. Tu jest konieczność wyjścia z tego, z jakiejś Twojej klatki, którą sobie ubiłaś, bądź nie pozwalasz sobie może na jakieś wejście, nie pozwalasz sobie na wejście w jakiś związek, w relację, bądź nie pozwalasz sobie na założenie swojego biznesu, bądź na zarobkowanie takie, jakiego jesteś godna. Coś Cię trzyma. To mogą być uwiązanie właśnie w rodzinie, albo poświęcanie się na rzecz rodziny, albo po prostu jakieś swoje lęki, strachy. Może też jesteś osobą dla niektórych, która żyje z jakiegoś dorobku rodziny i to cię tak naprawdę zamiast ci pomagać, to cię to trzyma w jakiś sposób. To może być też jakieś dziedzictwo rodziny, które w jakiś sposób cię tutaj hamuje i ogranicza. I to należałoby zobaczyć i I zmusić się do wyjścia dalej, poza krok. Zmusić się do zobaczenia czegoś, do usłyszenia czegoś, do wzięcia pod uwagę czegoś, co do tej pory ignorujesz, tak? Albo może dobrze wiesz, co w trawie piszczy, tylko właśnie cały czas to ignorujesz i przekładasz na kiedyś, na wieczne kiedyś, tak? Jakby tu należałoby, blokujesz swój nowy potencjał, swoją nową drogę, swoje nowe możliwości, blokujesz to. A też twój sposób komunikowania się ze światem, sposób się prezentowania, myślenia, zamyka cię w twojej klateczce i też jakby cię to blokuje, tak? Karta mówi, że czas zrobić właśnie ten zasiew. Nowy zasiew pod nową ty, pod nową ja. Czy to ma być, jeżeli myślisz o biznesie, o pracy, o partnerstwie, jakby jest konieczność zmiany przede wszystkim ciebie, tak? To masz być nowa ty, ale to musi być ten zasiew. Musisz popracować nad tym, żeby się bardziej duchowo z ludźmi łączyć, żeby większe więzi nawiązywać, żeby to nie były takie tylko układy formalne, takie puste po łebkach, czy no właśnie jakieś układy, tylko bardziej musisz się tutaj angażować, tak? Ale to nad tym trzeba popracować. Też chodzi o to, że masz sobie coś poukładać. Tu musisz sobie poukładać pewne sprawy, żebyś wiedziała, o co masz walczyć, gdzie masz uderzać. Tak, żeby twoja energia, twoja para nie poszła w gwizdek. Należy też, jeżeli jesteś osobą bezrobotną, karta mówi, że bezapelacyjnie masz udać się w jakieś struktury. Masz wystarczająco możliwości, umiejętności, żeby pójść w jakieś struktury, zatrudnić się gdzieś, po prostu masz się o to, do tego zmusić. Już nie mówię, że bić, ale masz się do tego zmusić. O to cię prosi osoba, o której myślisz, a zielony listku, a która mówi poprzez te moje karty, tak? Zobaczymy, co jeszcze. Co jeszcze? Tu warto, trzeba coś zacząć od nowa i to konkretnie, natomiast blokujesz nowy początek.
Przez rzeczy, które wcześniej wymieniłam. Albo które ty między wierszami, tym co mówię, sama wyczytałaś. A zobaczymy, co jeszcze z wyroczni. Odmłodzenie. <laughs> Powiedziałam odmłodzenie. To jest konieczne. To jest właśnie tutaj, w tych kartach. Powiedziałam, to ma być nowa ty, to ma być zmiana szaty, zmiana twojego mentalu, zmiana sposobu komunikacji. Odmłodzenie, tak? Bądź powrót do ciebie z jakiejś z przeszłości, do tego, jaka kiedyś byłaś. Odmłodzenie, moja droga, to jest dla ciebie bardzo istotne. Osoba cię o to prosi. To jest, sen jest dobry na wszystko, odśwież ciało, umysł i duszę. No trzeba, może niektórzy muszą się po prostu wyspać, odpocząć, a może po prostu trzeba, no właśnie, odśwież ciało, umysł i duszę, tak? Możesz wrócić do takiej, jakiej byłaś kiedyś. Bądź stworzyć zupełnie kogoś nową, tylko blokujesz to. Wdzięczność. Wdzięczność, kochana. Wyrażaj swą wdzięczność. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości. Kochana, może kiedyś to robiłaś, a później jakieś złe doświadczenia sprawiły, że pokryłaś się po prostu chłodem lodu, tak? I osoba, która do ciebie teraz mówi poprzez te karty, prosi cię o to, żebyś jakby znowu zaczęła wyrażać wdzięczność, tak? Cieszyła się tym, co masz, ale także okazywała to innym, bo jakby to będzie tą energią taką odżywczą dla ciebie. Zobaczymy, co jeszcze. Co tu jeszcze? Miłość własna. Dbaj o swoje ciało. Najlepszy dowód troski o samego siebie to miłość własna i akceptacja, samoakceptacja. No właśnie, dbaj o swoje ciało. To jest to, co powiedziałam chyba na początku. Może się w jakiś sposób zaniedbałaś i trzeba wrócić do siebie sprzed, tak? Więc miłość własna i zadbaj o swoje ciało. Miłość własna i samoakceptacja. To jest dla ciebie bardzo ważne. A może trzeba dla niektórych zaakceptować pewne rzeczy, które są i mimo tych rzeczy z powrotem wrócić do jakiejś sprawy, na rynek, nie wiem, zawodowy, męsko-damski, tak? Nad tym musisz się zastanowić, ale tutaj ważna jest przede wszystkim myślenie i komunikacja z innymi, a też komunikacja to, w jaki sposób ty do siebie rozmawiasz. To jest bardzo istotne. Takie karty, jeżeli